W Olsztynie temperatura spada, ale w naszym radiowym studiu rośnie i mam nadzieję, że u Was w domu też za chwilę zrobi się cieplej, a to za sprawą pewnej wyprawy, o której będziemy opowiadać, zapraszając na kolejne spotkanie z cyklu Klub Podróżnicze Inspiracje. Dzisiaj naszym gościem jest Wojciech Borkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A rozmawiać będziemy o Filipinach, czyli wyprawie sprzed roku. W zasadzie tak można powiedzieć, 2015 rok. Tam na pewno było o wiele cieplej niż teraz u nas.
Zdecydowanie.
A o jakiej porze roku pan na Filipinach gościł i jakie tam właśnie wtedy temperatury były?
To była końcówka lutego, początek marca 2015 roku. 2 tygodnie pobytu na samych Filipinach.
Czy 2 tygodnie wystarczą, żeby zwiedzić ten kraj?
Zdecydowanie nie. Filipiny to 7000, ponad 7100 wysp. Żeby to zwiedzić, to naprawdę trzeba czasu, czasu, czasu.
Chyba najlepiej byłoby tam po prostu zamieszkać na jakiś czas i wtedy każdy skrawek każdej wyspy sobie obejrzeć.
Zgadza się, są tacy Polacy, którzy decydują się na pobyt, dłuższy pobyt. Nawet powiedzmy, nazwać to można małą emigracją właśnie w tym kierunku na Filipiny.
Dużo naszych rodaków tam mieszka?
To zależy od wyspy. Są wyspy, gdzie ich jest kilku, kilkunastu, a są takie, gdzie jeszcze polska noga nie stanęła.
No to sporo miejsca można rozmyślać sobie o przeprowadzce i troszeczkę kolonizować Filipiny, oczywiście w przenośni. Dwie wyspy, na których pan był, to wyspa Negros i wyspa, której nazwy ja się nie podejmę.
SIQUIJOR.
O, SIQUIJOR, czym one się charakteryzują?
SIQUIJOR. Wyspa SIQUIJOR jest uważana za wyspę czarowników, tak? To wyspa, która nie ma dobrego mniemania wśród tubylców. Natomiast to są tylko legendy i bardzo ładna wyspa, dziewicza, z małą ilością turystów, gdzie można naprawdę spokojnie wypocząć i zobaczyć te środowisko typowe dla Filipin. Wyspa Negros, zdecydowanie większa wyspa, podzielona na strefę occidentalną i orientalną z głównym wulkanem, wulkan Kalaon, 2465 metrów ponad poziom morza. No ta już jest bardziej, że tak powiem, scywilizowana wyspa i tutaj, ale też bardzo ciekawa, też bardzo ciekawa. Można zobaczyć, jak jest uprawiana trzcina cukrowa, jak jest przerabiana ta trzcina cukrowa, zbierana i w jakich warunkach to się wszystko odbywa.
A wybierając się na Filipiny, co powinniśmy mieć na takiej żelaznej liście rzeczy do zobaczenia albo do spróbowania?
Powiem tak, bardzo przyjemne jest nurkowanie z żółwiami, nurkowanie z rekinami. Poza tym myślę, że warto też zobaczyć na przykład z tych dwóch wysp, znaczy na tych dwóch wyspach, na których ja byłem, warte zobaczenia jest właśnie ten wulkan Kalaon. I ogólnie wszystko, co tam jest, plaże, morze, jest warte tego, żeby tam pojechać i zobaczyć.
Czyli jedziemy i chłoniemy po prostu wszystko, co nas otacza.
I jedziemy i chłoniemy, zgadza się.
Ja się tutaj doczytałam w opisie wydarzenia, że pan zawsze marzył o podróżach, a zaczął realizować te swoje marzenia całkiem niedawno, czyli to jest tak, że nigdy nie jest za późno, prawda?
Nigdy nie jest za późno, czas zawsze się znajdzie. Moim marzeniem było już od dzieciństwa, od czasów szkoły podróżować, być marynarzem, pływać, zwiedzać nowe, nowe porty, nowe państwa, nowe światy. Wcześniej to się nie udało z różnych przyczyn, natomiast teraz, kiedy w jakimś tam stopniu jestem sam, tak, pozwalam sobie na tego typu wypady, które są dla mnie również odskocznią od codzienności i od bycia w tym wyścigu szczurów, jak to jest określane u nas.
Kolejne miejsca, które chce pan odwiedzić w jakimś najbliższym czasie, już są zaplanowane?
Marzec, Brazylia.
I dokąd? Dokąd? Wszędzie, gdzie się da. <laughs>
<laughs> Plany są, przelot jest do Salvadore, natomiast jest postój wcześniej przy Rio w San Paulo, przy Rio de Janeiro i planuję jak gdyby wcześniej wyskoczyć sobie w San Paulo i zrobić taką wycieczkę wzdłuż brzegu do Salvatore, tam wsiąść z powrotem w samolot i wrócić do kraju.
Czyli przede wszystkim te miejsca, gdzie jest cieplej niż u nas.
Zdecydowanie.
Chociaż ostatnio gościliśmy podróżnika, który wybierał się na Antarktykę, czyli są jednak tacy, których ciągnie w zupełnie inne warunki.
I żałuję, że nie mogłem uczestniczyć w jego prezentacji.
To może trzeba takie miejsca też umieścić na własnej liście, przygotować sobie ciepłą kurtkę i skarpety.
Chyba jestem zbyt ciepłolubny jednak.
O Filipinach będzie można posłuchać dziś wieczorem w Chilli Barze. O 19 odbędzie się spotkanie z cyklu Klub Podróżnicze Inspiracje, a jego bohaterem był nasz gość Wojciech Borkowski. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.